Dobrze, nasze Audi mamy już w komorze. <clears throat> No i jak widać, element jest oklejony, jeśli chodzi o miejsca, gdzie, no bo będziemy tu aplikować podkład mokro w mokro, ponieważ jak wspomniałem wcześniej, mamy kolor, który no ma słabe krycie, więc tak czy inaczej określone tło pod nim, pod tym kolorem musi być. Tak więc tu sobie normalnie dociągniemy do końca. Przy rancie, tu gdzie będziemy kończyć, mamy pierwszą tam podwianą taśmę, do której idzie klar, potem druga podwiana, do której może pójść odkurz od bazy, no i tutaj gąbka w razie gdyby tam, czy żeby przyblokować ten odkurz od podkładu mokro w mokro. Podobnie tutaj na rancie od wnęki. No i sytuacja tak samo tutaj na drzwiach. Trzy takie, powiedzmy, etapy oklejenia. Przy każdych kolejnych warstwach będziemy ściągać gąbkę, podwianą taśmę, tam w zależności od podkładu, mokro w mokro, baza. Ostatnia podwiana zostaje do lakieru bezbarwnego. No i tutaj też ten środek drzwi, o którym wspomniałem. Tak więc mamy tu małą wycinankę. Tam jeszcze ten narożnik przy lampie na razie przykryty, tak żeby się nie przypylił. No i tak to wygląda.